Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam, Paweł.
Witam, Krystian.
Mogę sobie tam pozaglądać, pootwierać?
Proszę bardzo.
Zacznę od machy. O, powiedz mi, długo masz ten samochód, długo jeździsz? Coś więcej mi powiesz o nim?
Generalnie to dostałem od ojca na 19 urodziny.
Okej.
To miała być taka motywacja, żebym zdał prawo jazdy. Niestety uwaliłem.
A, okej. To jak tu przyjechałeś?
Tata mi dostarczył tutaj.
A, okej.
Musiał lecieć do pracy, a mnie zostawił z biznesami.
Rozumiem. Motywacją.
Dobra była motywacja, niestety nie powiodło się.
Okej, widzę, że rozrząd zrobiony. A coś tam więcej było robione?
Zrobiłem naklejki, cały przód zrobiłem z moim kolegą. Taki osobisty tuning, żeby był szybszy.
Okej. Naklejanie naklejek to nie tuning, no ale no dobra, no jak zwał, tak zwał. Pod maską ten samochód wygląda nieźle, nie ma tragedii. Pootwieram sobie, dobra, pozaglądam, zobacz.
Tak, jak najbardziej.
To radio też dorzuciliście?
Tak, tutaj bawiliśmy się z koleżką i zrobiliśmy wszystko.
Ambiente. Mhm. No, w środku wygląda lepiej niż na zewnątrz. A samochód na kogo jest zarejestrowany?
Na ojca.
Okej, ale dokumenty pan ma, tak? Wszystkie tam?
Tak, wszystko jest, wszystko mamy w schowku.
Okej. Upoważnienie do sprzedaży?
Również.
Okej. Z tyłu wygląda, jakby nikt nie jeździł, dosłownie.
No,
Tu jakieś drobne ogniska korozji.
troszeczkę, bo on stał na parkingu długi czas, bo ja nim nie jeździłem.
No wiem, rdza musi być. Jest. Wszyscy z nią walczą raczej. Nikt jej nie chwali. Tu. Koło zapasowe jest. Bagażnik jest. Spoko. To co, może się przejedziemy, nie?
Jak najbardziej. Pan prowadzi.
No, <laughs> ja wiem. <laughs> Coś mi się wydaje, że ta transakcja mnie zaskoczy.
Generalnie jest tak, że mieszkam w Warszawie, więc tutaj łatwiej mi czasem komunikacją jechać miejską niż wsiadać w auto.
Przyzwyczaiłeś się po prostu dlatego, bo ja jadąc do Warszawy jadę samochodem, a im dłużej będziesz zwlekał, tym wcale nie zrobisz tak naprawdę tego prawa jazdy, więc...
Tak.
No ale nic, wiesz co, zostawię cię gdzieś tu w lesie, wrócisz na piechotę, to może zmotywuję cię.
Znaczy, jak będę mógł na jakimś przystanku.
Nie, <laughs> spokojnie, poczekajmy. Nie wiem, czy jeszcze kupię.
Jak nie, to zadzwonię po tatę albo po kolegę i zaraz mnie odwiezie.
Wiem. No tak to co, on jedzie, skręca, hamuje.
Tak.
W tych staniu trochę, wiesz co, taki pływający, więc wydaje mi się, że amortyzatory mogą być do wymiany.
Ale on miał normalnie przegląd.
Pytanie, kiedy przyszedł? Czy przyszedł rok temu przegląd i nie jeździł?
To znaczy, tak.
A
Ostatnio byliśmy z kumplami i zrobiliśmy cały przegląd. Przeszedł normalnie. Ale tutaj specjalnie wszystko odrestaurowaliśmy, tutaj z przodu.
znaczy masz na myśli dołożenie radia, tak? I tego podświetlenia, okej.
Tak.
No.
Uważam, że jest to fajnie zrobione, naprawdę.
Dupę nie urywa, nie?
Okej.
Ale <laughs> może być, no.
Ale muzyka jest świetna. Daje tak po głośnikach.
Też lubię muzykę, <laughs> ogólnie muzykę, że można...
Jeszcze w tym samochodzie. Auto mi się, słuchaj, podoba. No kwestia ceny, tak? Bo tyle, co wystawiłeś, to na pewno ci nie dam.
Ja mogę się nie znać na samochodach. No, mogę nawet nie mieć prawa jazdy, ale...
No tak z tego, co słyszę, to się nie znasz, no.
Tak, ale potrzebuję konkrety mankamentu. Dlaczego?
Przebieg 350, przód amortyzatory prawdopodobnie zawieszenie. To jest główny powód generalnie, no i tam te gniotki jakieś na zewnątrz, ogniska korozji, no to jest powodem mojej negocjacji. Więc jakby 9000 maksymalnie chciałbym zaproponować za ten samochód.
Czyli ten czas, który on odstał. Okej, 9000.
No tak, no.
Jestem w stanie zejść do 11? Jak pan to widzi?
Dalej źle, no.
Wie pan co, no...
Dyszkę to jest maksymalnie, co mogę dać.
Dobra, obiecuję panu, że ja zdam to prawo jazdy i zrobię, jak pan dołoży jeszcze 500.
No. Okej. Kurde, to więc wiesz co? Jeździ dalej <laughs> komunikacją miejską.
Możemy się umówić, że za rok zadzwonię i powiem, jak nie, zwrócę.
To umówmy się tak, jak zrobisz w ciągu roku, to ja ci dorzucę faktycznie te 500 zł, mogę to spisać na umowie, a teraz dałbym ci dyszkę.
Okej. Okej.
Pasuje?
Dobra.
No, to mam nadzieję, że te 5 stówek cię zmotywuje.
Dobra, w porządku. W porządku. Ale poproszę telefon i będę się odzywał.
Napiszę ci to nawet na umowie, to nie problem.
Dobra. Dołożę się trochę i będzie to prawo jazdy.
No, <laughs> lubię tych marzycieli, takich jak ty wiesz, ale spoko. Śmieszna ta transakcja. Założyłem, że dam dychę za ten samochód i tak wyszło, więc ja jestem zadowolony.